Zaczytaj się z Radiem Poznań. Witam Państwa. Dzisiaj mój gość z Bydgoszczy. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Witold, Witold Albiński, który napisał bardzo ciekawą rzecz, rzecz obyczajową, można powiedzieć, Zaplątani. Jest to książka, która dotyka pandemii koronawirusa. Muszę panu powiedzieć, że jak czytałem, to <laughs> żywcem stanęły mi przed oczami te obrazy z niedawnego, z niedawnej pandemii.
No, dziękuję za um, taką opinię. Przyznam szczerze, że bardzo mi też zależało na tym, żeby pomimo tej całej sytuacji pomiędzy osobami, które występują w książce, żeby ten czas oddać odpowiednio, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś powie, słuchaj, ale tak nie było na przykład, albo coś tam zamieszałeś z pewnymi faktami, więc starałem się bardzo, żeby to było rzetelne. Na ile mi się udało, to co pan mówi, no to być może tak.
Rzecz dotyczy człowieka w średnim wieku, tak naprawdę można powiedzieć, już robiącego karierę, mającego chyba najlepsze lata w swoim życiu, ale też mężczyznę po przejściach, który miał kilka żon i właśnie pandemia koronawirusa sprawia, że znajduje się w bardzo specyficznej sytuacji ten człowiek.
Wydaje mi się, że pokazanie y, takiego życia osób razem y, nie jest łatwe, a z jednej strony y, jest chyba tak, że w wielu sytuacjach mogło być podobnie. Y, czy w małżeństwach, czy w sytuacjach, w których ludzie znaleźli się uwięzieni w wspólnych mieszkaniach, w blokach. Y, poza tym nawet bodajże ostatnio usłyszałem taką sytuację, że Bruce Willis w jakimś wywiadzie, że Bruce Willis zamieszkał ze swoją żoną i ze swoją byłą żoną, więc być może to są rzeczy też z, prawdziwe z, z życia.
Tutaj mamy coś bardzo podobnego, mamy głównego bohatera i mamy kilka żon, z tym, że są to jego byłe żony.
Dokładnie trzy, dwie byłe, jedna jakby aktualna, mówię jakby, ponieważ też już w rozpadzie związku małżeńskiego. Pomyślałem sobie, że ciekawe by było pokazać takie osoby, które będące jednocześnie dla siebie obce, albo nawet nie lubiące siebie, jak to w trudnej sytuacji może być, że zaczną ze sobą współpracować. Może gdyby jakaś autorka napisała tego rodzaju opowiadanie czy książkę z drugiej strony, że jest jedna kobieta i trzech mężczyzn, to mogłaby to mieć obraz z drugiej strony.
Książka z tego roku, wydawnictwo Brda. Proszę powiedzieć o sobie parę słów.
Generalnie wiele rzeczy w życiu robię. W tej chwili jestem od kilku lat nauczycielem przedmiotów zawodowych w, w Zespole Szkół Mechanicznych numer jeden w Bydgoszczy. Pracuję z uczniami szkoły średniej. Poza tym od właściwie początku swojego dorosłego życia zajmuję się muzyką, gram w różnych zespołach, na różnych instrumentach. Zajmuję się muzyką, to bardziej mam na myśli to, że gram przy okazji czegoś, co robię. Nie, nigdy nie byłem muzykiem zawodowym. Poza tym też pracowałem wielokrotnie, wiele lat na widowiskach telewizyjnych. W tej chwili jestem bardzo mocno związany z dyscypliną sportową, jaką jest żużel. No, być może tutaj wiele osób z Poznania na Golęcin przychodzi, a ja tam bywam często i pracuję na zawodach żużlowych i, i, i bardzo sobie cenię tą, tą pracę jako taką dodatkową drugą.
Czy pandemia koronawirusa już jest dobrym tematem, żeby o niej pisać? Jak się panu pisało o czymś, co dopiero co było naszą rzeczywistością, niełatwą dodajmy, prawda? Bo te, te wątki trudne się tutaj też pojawiają, chociaż cała powieść dotyczy tak naprawdę spraw obyczajowych, niemalże komicznych chwilami, prawda?
Teraz, po kilku latach, gdy trochę ta pandemia gdzieś tam została za nami, może warto do tego wrócić, bo jak dobrze wiemy, w różnych sytuacjach życiowych, czy politycznych, czy społecznych, bardzo często my niejednokrotnie zapominamy o czymś, co było, że kiedyś się wydarzyły takie, a nie inne wybory ludzkie, czy wybory społeczne, czy coś zaistniało. Więc jakby na pewno pisanie wtedy było o tyle łatwiejsze, że pisało się to w tym czasie, kiedy to było, a nie z pamięci, że tak powiem. Natomiast pomysł na napisanie książki, nie ukrywam, kiełkował we mnie już z piętnaście, a prawie dwadzieścia lat i bardzo często różne zdarzenia, relacje międzyludzkie sobie gdzieś tam, czy moje zdarzenia, bo nie będę ukrywał, że dużo w tej książce jest z mojego życia, jest sporo. Jest to oczywiście odpowiednio tam poprzekładane i się miksuje. Ja lub moi znajomi, bliscy wiedzą lub pytają, co gdzie i tam się pojawiło. Natomiast wiele takich wątków sobie czy zdarzeń spisywałem do komputera i, i odkładałem do tak zwanej szuflady czy folderu książka. No i potem jak już wpadłem na ten pomysł, bo tak naprawdę w momencie tej pandemii wpadłem na pomysł, jeny, kurczę, facet, trzy byłe żony i wtedy zacząłem bardzo, bardzo się rozpędziłem w tym pisaniu i oczywiście powyjmowałem z tej szuflady te różne wątki i zacząłem to wszystko jakoś układać. No i powiem, że to dobrze mi szło w tym sensie, że pisanie jest magiczne, pisanie jest dobre, pisanie warto pisać. Myślę, że wielu ludzi, którzy piszą, nieraz może sobie myślą, że napisaliby książkę albo wyda- wydali książkę. Zresztą też już spotkałem się z dwoma czy z trzema takimi opiniami moich znajomych. Słuchaj, wiesz co, ja piszę, tam mam pamiętnik, gdzieś tam muszę to wyszukać. Może tak, może. Uważam, że jeżeli ktoś czuje, że, że ma siłę to wszystko zebrać w jakiś materiał, poradzić się ewentualnie innych, skorygować, więc jak najbardziej tak.
A pandemia, cóż, no pandemia była trudnym czasem, do którego warto wrócić i o tym pamiętać.
Zaplątani, Witold Albiński. Bardzo dziękuję za rozmowę. Ja dodam tylko, że w książce jest także wątek radiowy, ale nie zdradzamy więcej szczegółów. Rzecz zdecydowanie warta, godna polecenia. Tylko dodam, że nasz gość jest kolejnym pisarzem, który gości w naszym cyklu Zaczytaj się z Radiem Poznań. Polecamy i do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.